Witam Was, zapraszam do rozkładu dla wodnika na luty. O miłości oczywiście. Zobaczymy, co w tej miłości, w związkach, relacjach, jak to wygląda energetycznie na ten najbliższy czas. Pamiętajcie, to rozkład jest ogólny, więc nie będzie dla każdego, nie wszystko. Bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Bardzo fajny czas, takiego przełomu, zmiany, wychodzenia z czegoś, co było smutne. Tutaj wszelkie takie smuteczki, boleści, jakieś niespełnienia, czy to takie poczucie obolałego serca, poczucie jakiegoś takiego nieszczęścia, niepokoju. Będziesz to żegnał. Tutaj przychodzi już czas, aby zamknąć pewne drzwi, bo one się już chcą zamknąć i Ty też już poczujesz w sobie tą gotowość, żeby to coś odpuścić i przestać tak wzdychać, bo niektórzy to mieli naprawdę coś takiego, może jeszcze trochę to czujecie, ale to będzie odchodziło. Taka nieumiejętność pogodzenia się, że coś nie wyszło, że coś tam nie dla mnie, że ktoś nie dla mnie, że coś jakby się nie udało i takie było przeciąganie w czasie rozpaczy, takiego ubolewania też, jakby użalanie się nad sobą i niefajne energie. Więc te rzeczy niefajne, te rzeczy właśnie takie trudne, smutne, one będą Cię opuszczały i Ty tutaj też już będziesz w takiej gotowości, aby sobie pójść dalej, aby iść do nowego i tak rosnę w siłę. Czuję się coraz lepiej, coraz taki, czuję większą pewność siebie, zaczynam się przebudzać, bo do Ciebie idzie nowe. Idzie taka energia nowego życia, takiego masz szansę naprawdę się tak zrewitalizować, uleczyć. Tylko wiadomo, to się samo nie zrobi, ale energia Ci sprzyja. Mogą Ci sprzyjać różne okoliczności, wydarzenia życiowe. Potrzebna jest jeszcze Twoja chęć do tego właśnie, aby powstać, aby iść dalej, aby tutaj zmierzyć się z tym, co nowe.
I takie jest Twoje wyzwanie na ten najbliższy czas. Po prostu wylecz się, daj sobie szansę na nowe życie, na nową taką wersję siebie i nie trać nadziei. Masz zobaczyć to światełko w tunelu, bo ono cały czas jest, cały czas świeci. To nie jest tak, że wszystko stracone, tak jak wydawałoby Ci się w pewnym momencie w życiu, że to już wszystko jest do bani, że to jakoś jest, moje życie jest beznadziejne. Tak może niektórzy mieli aż takie głębokie smutki. No to teraz zanosi się na zupełnie inne energie, inny czas, lepsze samopoczucie. Tak się tutaj wzmacniasz, zaczynasz oddychać głębiej, wyruszasz do przodu, pojawiają się na Twojej drodze nowe osoby, nowe początki, ktoś Cię gdzieś zaprosi, dużo takiego kontaktu z ludźmi, dużo komunikacji, otwierasz się na coś. Ktoś Cię obserwuje też, niektórzy z Was macie takiego bacznego obserwatora, kto tam gdzieś no, jest w jakimś sensie Tobą zainteresowany i on może zagadać do Ciebie w tym miesiącu, może się jakoś połączyć z Tobą, próbować nawiązać kontakt, jakąś więź, także Ty tutaj masz za zadanie się przebudzić, dać sobie siłę, dać sobie moc, odzyskać, odbudować siebie, dać sobie taką energię nowości, tak się tutaj po prostu pozwolić sobie żyć, pozwolić sobie na to, że nie wszystko stracone, możesz jeszcze spełnić swoje marzenia. I to otwórz oczy, zobacz to, poczuj to, bo ten czas, który gdzieś tam Cię zmęczył, jakby wpędził w jakieś takie smutki, nostalgie, boleści duchowo-sercowe, to on już odchodzi, już go nie będzie i Ty jakby tutaj wstajesz na nogi, podnosisz głowę do góry. Wiadomo, każdy dzień następny będzie lepszy. Będą się wydarzały jakieś inne sytuacje, to coraz to nowe okoliczności, ale masz taką falę, taki przypływ nowości, świeżości, dobrego, dobrej energii masz przypływ. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.